Ich było oczywiście przez wszystkie dni na torze, ale sami Państwo widzicie, trybuny wszędzie pełne, parkingi wszędzie zapełnione, wszystkie kempingi również, bo tutaj wiele osób przyjeżdża kamperami, wiele osób jest pod namiotem. No niemniej myślę, że dzisiaj ten wyścig obserwuje na pewno około sto pięćdziesiąt, sto czterdzieści jeden, no
Prawie trafiłeś, brawo.
sto czterdzieści, no tak wcześniej mówiłem o tym, że sto czterdzieści tysięcy biletów sprzedano, miałem takie super tajne informacje, no okazuje się, że sto czterdzieści jeden tysięcy, jeżeli weźmiemy jeszcze, że jest kilku widzów tak sprytnych jak w dziewięćdziesiątym drugim roku Christian Horner, który przez dziurę w płocie wszedł, przedostał się jeszcze głębiej jakimś tunelem, no a takich na pewno tutaj nie brakuje, to dorzućmy jeszcze ten jeden tysiąc.
Jak ty ich policzyłeś tak szybko? Jedziemy tymczasem z Danielem Ricciardo. Blisko to już było wyprowadzenie skutecznego ataku na Lando Norrisa. Mocne to było hamowanie. Był z tarczą.